U stóp świebodzińskiej figury Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Prośmy dzisiaj o umocnienie naszej wiary, abyśmy powierzyli nasze życie Chrystusowi. Prośmy też za naszą ojczyznę i za nas samych. Niech na wszystkich, którzy przyczynili się do powstania tego znaku naszej wiary, spłynie obficie Boże błogosławieństwo.
Biskup pomocniczy diecezji zielonogórsko-gorzowskiej Paweł Socha odczyta teraz list przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, metropolity przemyskiego, arcybiskupa Józefa Michalika.
Jego Ekscelencja ksiądz biskup Stefan Regmunt, biskup zielonogórsko-gorzowski. Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie, szczerze dziękuję za zaproszenie na niezwykłą uroczystość poświęcenia imponującej figury Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata w Świebodzinie, na terenie tak drogiej mi diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, gdzie przez szereg lat wspólnie z kapłanami i ludem Bożym staraliśmy się głosić piękno i wartość Królestwa Bożego, które Chrystus przybliżył nam w Ewangelii, nauczając, że przyszedł głosić nadejście Królestwa, które nie jest z tego świata, ale że w nas jest i że służyć to znaczy królować. Niech więc popłynie na całą ojczyznę i na cały świat przesłanie wiary kapłanów i mieszkańców Świebodzina, pragnących głosić prawo Chrystusa do ludzkich serc i prawo do obecności Ewangelii w życiu narodów, które chcą budować swoją przyszłość na miłości bliźniego, na uczciwości i przebaczeniu oraz na zgodzie z tym, czego nas uczy Chrystus, Król Wszechświata. Królestwa Chrystusa nie trzeba narzucać ani w parlamentach, ani na ulicach, ale ukazywać Jego piękno i wartość i jeśli ma spełnić swą rolę, to trzeba je przyjąć do serca i żyć nim w każdej sytuacji, wybierając dobro, a nie zło.
wyrozumiałość i cierpliwą pracę, przebaczenie, a nie potępienie inaczej myślących, a przy tym zachowywać wierność Kościołowi i jego pasterzom, Ewangelii i Bożym przykazaniom, bo to jest droga do królewskiej godności i do wielkości naszych wspólnot, wiosek i miast, naszych rodzin i całego narodu. Niech świebodziński Chrystus Król pozdrawia przechodniów i uczy kultury zachowań, współżycia z sąsiadami, gotowości do pomocy i wytrwania w dobrym. Całym sercem gratuluję Waszej Ekscelencji, księdzu prałatowi Sylwestrowi Zawadzkiemu, kapłanom i wiernym diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, że zrealizowali pomnik Przesłanie. I życzę, aby ono mogło się zrealizować w najpiękniejszy sposób. Pozdrawiam wszystkich gości zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości i proszę wszystkich o modlitwę za naszą ojczyznę i za Kościół w Polsce. Józef Michalik, arcybiskup metropolita przemyski, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski.
Rozpoczyna się uroczysta Eucharystia, której przewodniczy Jego Eminencja kardynał Henryk Gulbinowicz.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Prośmy teraz naszego Boga Wszechmogącego, aby dzieło rąk ludzkich mogło ogłaszać światu Bożą chwałę. Liturgię błogosławieństwa figury Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, poprowadzi biskup Stefan Regmunt.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wysławiamy Cię za to, że objawiłeś nam siebie w Twoim umiłowanym Synu. On, Twoje odwieczne Słowo, stając się człowiekiem pośród nas, ukazał nam najważniejsze powołanie, jakim jest miłość. Ty, Boże, świat cały poddałeś swojemu Synowi. On wywyższony na krzyżu, na krzyżu rozpoczął swoje królowanie. W tajemnicy tego wywyższenia stał się królem wszechświata. Przez tajemnicę tej miłości klęka każde stworzenie istot niebieskich i ziemskich. Ty, Boże, dałeś człowiekowi świat, aby czynił go sobie poddanym, aby nim rządził i kierował. W Twoim Synu odnajdujemy najdoskonalszy wzór rządzenia, królowania. On, Twój sługa, uczy nas, że rządzić znaczy służyć w miłości. Ciebie więc, Boże, prosimy, abyś zawsze potrafił doskonale, abyśmy zawsze potrafili doskonale naśladować Twojego Syna, Króla Wszechświata. I tak jak wielka jest ta figura, którą dziś poświęcamy, tak niech będzie jeszcze większa nasza miłość do Ciebie i do naszych braci i sióstr. Pobłogosław tę figurę. Niech ona przypomina, że powołani jesteśmy do dawania całemu światu świadectwa Twojej nieogarnionej miłości. Za wielkie dzieła Boże, jakich doświadczamy w drugim człowieku, za owoc myśli i pracy ludzkiej, za wszystko bądź uwielbiony Boże w Trójcy Świętej jedyny. Amen.
Widocznym znakiem Bożej łaski będzie teraz woda święcona, którą biskup Stefan Regmunt pokropi pobłogosławioną figurę. Uczyni to u jej stóp. Niech ten znak przypomni także nam, chrześcijanom, że zostaliśmy obmyci wodą Chrztu Świętego, abyśmy się stali dziećmi Bożymi na podobieństwo samego Chrystusa. Niech świebodziński monument przypomina nam o wielkiej godności, jaką zostaliśmy obdarzeni dzięki Bożemu miłosierdziu oraz wzywa nas do ciągłego nawracania się i życia na miarę naszego powołania, aby Królestwo Chrystusa było w nas. Księdzu biskupowi asystują ksiądz prałat Sylwester Zawadzki oraz obecny proboszcz parafii pod wezwaniem Bożego Miłosierdzia w Świebodzinie, ksiądz Zygmunt Zimnawoda.